Odnawialne źródła energii.
Ochrona środowiska.
Nowe technologie.
Zmiany klimatu.
Zapraszamy na podcast ROZEznanie.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Bartosz Oleszko-Pyka, jestem redaktorem w portalu Świat O Z E. Dzisiaj o pompach ciepła porozmawiam z wybitnym ekspertem, panem Pawłem Lachmanem, prezesem zarządu Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii Pomp Ciepła. Dzień dobry. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Wiem, że pewnie często dostaje pan to pytanie, ale chyba nie możemy zacząć inaczej. Czym jest pompa ciepła?
No tak, z jednej strony jest to urządzenie, które już funkcjonuje co najmniej kilkadziesiąt lat, bo pierwsze pompy ciepła pojawiły się w latach czterdziestych w Szwajcarii. Były to pompy ciepła, które korzystały z ciepła zgromadzonego w zasobie wody, pompy woda, woda, woda tak zwane, typu woda, woda. Natomiast od strony technologicznej rozwiązanie jest znane dużo, dużo wcześniej, czyli ponad prawie dwa, dwa wieki temu. Od strony rozwoju branży, rynku, te urządzenia są znane mocniej w lat, latach, znane od lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Technologia pomp ciepła to, to różne rozwiązania, natomiast generalnie korzysta z tego, że może pobierać ciepło z otoczenia, z gruntu, powietrza lub wody. Dzięki napędowi energią elektryczną można też uzyskać bardzo wysoką efektywność, czyli dostarczając jedną jednostkę energii, powiedzmy na sezon grzewczy, energii elektrycznej, można przekazać od trzech do pięciu jednostek ciepła, a bierze się to stąd, że pompa ciepła jest w stanie właśnie pobrać to ciepło poprzez specjalny obieg termodynamiczny, pobrać ciepło od właśnie powietrza, wody czy gruntu.
Mhm. Jak podaje Port P C, pompy ciepła biją w Polsce kolejne rekordy popularności. Spektakularne wzrosty sprzedaży pomp ciepła w dwa tysiące dwudziestym roku osiągnięto w segmencie systemów typu powietrze-woda, gdzie sprzedano czterdzieści dwa tysiące takich maszyn. Stanowi to wzrost o sto osiem procent w stosunku do wyniku z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zatem pytanie, dlaczego pompy ciepła są tak popularne?
Popularne są z wielu powodów, to znaczy gdyby podać przyczyny wzrostu w dwa tysiące dwudziestym roku i częściowo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to, to myślę, że główną przyczyną to jest wzrost zaufania do technologii pomp ciepła i to widać wyraźnie, że ten, ten wzrost nastąpił w ostatnich latach. Na pewno ważną przyczyną wzrostu jest polityka Unii Europejskiej, między innymi Europejski Zielony Ład, gdzie na trwałe zostały wpisane pompy ciepła jako ważny element dekarbonizacji ogrzewania budynków. Właściwie można powiedzieć kluczowy element. Widać to po tych głównych strategiach między innymi integracji systemu energetycznego, która zakłada, że w dwa tysiące trzydziestym roku blisko pięćdziesiąt procent, między czterdzieści a sześćdziesiąt procent energii elektrycznej będzie produkowanej z odnawialnych źródeł energii. Natomiast ogrzewanie pompami ciepła będzie stanowić czterdzieści procent zasobu budynków mieszkalnych i blisko sześćdziesiąt pięć procent zasobu budynków komercyjnych. To jest de facto wzrost w stosunku do aktualnego stanu prawie czterokrotny i, i, i widać to też wyraźnie już w wielu krajach. Myślę, że do tego tematu możemy wrócić w trakcie rozmowy. Inne przyczyny to bardzo duży wzrost zainteresowania ze względu na instalacje fotowoltaiczne, system opustu, który bardzo mocno wspierał rozwój tego segmentu, segmentu pomp ciepła. Widzieliśmy to wyraźnie po też wynikach badań. Między innymi Polski Alarm Smogowy zlecił takie badania dotyczące tego, jak, jakie urządzenia wybierają te osoby, które zamontowały fotowoltaikę. No i tutaj na pierwszym miejscu pojawiały się pompy ciepła. No i, i oczywiście bardzo ważnym narzędziem wspierającym są programy dofinansowania, między innymi program Moje Ciepło i również dodatkowe inne narzędzia, między innymi tak zwane białe certyfikaty. Część firm takich, powiedzmy, energetycznych będzie w stanie zrobić dofinansowanie w oparciu o tak zwane białe certyfikaty i to będą też spore kwoty od no, rzędu kilku tysięcy złotych dofinansowania do wymiany nieefektywnego źródła ciepła i można będzie to też łączyć z innymi dofinansowaniami. Także dofinansowanie to jest na pewno istotna część. No dodam do tego jeszcze ulgę termomodernizacyjną, która też bardzo mocno wspiera tu zastosowanie pomp ciepła.
Wspomniał Pan o duecie fotowoltaika i pompa ciepła. Proszę powiedzieć, jakie korzyści wynikają z tego połączenia?
Generalnie zastosowanie pompy ciepła w nowym budynku czy, czy w istniejącym budynku jest tak czy tak opłacalne, natomiast fakt, że można zastosować fotowoltaikę i obniżyć koszty produkcji energii elektrycznej, był do tej pory bardzo, bardzo dużą, dużą korzyścią, dlatego że patrząc na nasze analizy, te koszty inwestycyjne połączone z kosztami eksploatacyjnymi, kosztami powiedzmy napraw, przeglądów, takiego rozwiązania były naj, najniższe zarówno w budynkach nowych, jak i w budynkach istniejących. Mówię o tak zwanych całkowitych kosztach rocznych, czyli takim podejściu analitycznym w zakresie kosztów i wydaje się, że to rozwiązanie po prostu było bardzo optymalne. Jak będzie w przyszłości, no tego dokładnie nie wiemy, bo niestety na dzisiaj trudno dokładnie przewidzieć kwestie kosztów związanych z fotowoltaiką, w sensie bilansowania kosztowego w nowym systemie. No widzimy wyraźnie, że wysokie ceny energii mogą spowodować tutaj zwiększenie opłacalności w stosunku do naszych analiz, które, które były jeszcze powiedzmy parę, parę miesięcy temu. Także myślę, że będzie to mimo wszystko no, dalej rozwija, roz, bardzo ważny element rozwoju technologii pomp ciepła. Natomiast tak jak powiedziałem, niestety nowy system nie jest łatwy do przeanalizowania, wymaga już dosyć dobrych narzędzi i jak do tej pory system opustu był prosty w tłumaczeniu dla klientów, tak o wiele trudniej jest przygotować w tej chwili dobrą analizę kosztów dla klientów końcowych. I pytając, mówiąc o tym, jak to będzie wyglądać w przypadku magazynów energii, no trzeba sobie zdać sprawę, że w przypadku współpracy pompy ciepła w dobrym standardzie budynku um, udział um, nie tyle autokonsumpcji, tylko no bardziej samowystarczalności czy, czy poziomu autarkii może sięgać czterdziestu do pięćdziesięciu procent właśnie z magazynami energii i z pompą ciepła. Mówię oczywiście o dobrze dobranym układzie, gdzie jest pompa ciepła, fotowoltaika, magazyn energii. Natomiast im bardziej budynek będzie ultraenergooszczędny, bardziej w kierunku pasywnego, ten, ten udział może iść w kierunku siedemdziesięciu, nawet osiemdziesięciu procent. To oczywiście wymaga specjalnego, profesjonalnego podejścia, jeżeli chodzi o projektowanie. Natomiast takie możliwości są jak najbardziej możliwe, co pokazuje między innymi rynek niemiecki, austriacki, szwajcarski, że tego typu rozwiązania są bardzo popularne.
Wspomniał Pan właśnie o, między innymi o energooszczędności. Czym jeszcze pompy ciepła są lepsze od tradycyjnych metod ogrzewania?
Myślę, że najlepszym przykładem znaczenia pomp ciepła jest projekt nowej dyrektywy E P B D opublikowanej w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W tym projekcie wyraźnie pokazane jest, że państwa członkowskie od dwa tysiące trzydziestego roku mają już w nowych budynkach stosować rozwiązania bezemisyjne ogrzewania, bezemisyjne rozwiązania grzewcze. W tym momencie chodzi o kwestię braku bezpośredniej emisji dwutlenku węgla na miejscu, czyli to pokazuje w tym momencie, że, że mówimy w tym momencie o powszechnym zastosowaniu pomp ciepła. W dwa tysiące dwudziestym siódmym dotyczyć to już będzie budynków publicznych. Natomiast też ten, ten projekt dyrektywy zachęca do tego, żeby inne państwa, żeby wszystkie państwa członkowskie mogły wprowadzić tego typu zapisy dużo wcześniej, niekoniecznie w dwa tysiące trzydziestym roku. I widzimy wyraźnie, że część z krajów unijnych już wejdzie w ten, ten kierunek wcześniej, parę lat wcześniej. I, i, i myślę, że to Ta, ta kwestia pojęcia bezemisyjnego źródła ciepła, jakim traktowana jest pompa ciepła, będzie tutaj kluczowa, dlatego że mówimy o jak gdyby dwóch kwestiach emisji. Emisji dwutlenku węgla na miejscu oraz emisji zanieczyszczeń powietrza. Także w obydwu przypadkach tak jest. A pewnie może wszystkich interesować, co to znaczy bezemisyjne źródło od strony emisji dwutlenku węgla. I tutaj odpowiedzią jest to, co się dzieje obecnie w Europie, to, co się ma zdarzyć za dziesięć lat. W tej chwili emisyjność, jeżeli chodzi o C O dwa, pompy ciepła, patrząc na tak zwaną emisję pośrednią związaną z produkcją energii elektrycznej, w stosunku do emisyjności C O dwa z kotła gazowego kondensacyjnego, mówię o gazie ziemnym, jest trzykrotnie większa. Trzykrotnie, przepraszam, w przypadku pompy ciepła jest mniejsza trzykrotnie, w przypadku kotła gazowego trzykrotnie większa niż pompy ciepła. Natomiast w ciągu najbliższych dziesięciu lat ma się to zmienić w tym kierunku, że, że spadnie emisyjność energii elektrycznej ponad trzykrotnie. To oznacza, że emisja ciepła z pompy ciepła będzie wręcz dziesięciokrotnie niższa niż emisja z kotła gazowego kondensacyjnego na gaz ziemny. Mówię tutaj o odniesieniu do jednej kilowatogodziny ciepła. No i to też pokazuje jak gdyby też słabość alternatywy, ponieważ jeżeli mówi się o tym, że być może będzie możliwe stosowanie do spalania kotłów gazowych na wodór z mieszaniną dwudziestu procent wodoru, a reszta gaz ziemny, to zwrócę uwagę na to, że tego typu rozwiązanie prowadzi tylko do redukcji siedem procent emisji C O dwa. No, czyli w tym momencie nie jest to redukcja dziewięćdziesiąt procent, a jedynie siedem procent i pokazuje w tym momencie, że gdyby ta ścieżka, ta alternatywa nie daje takiej możliwości dekarbonizacji.
Wspomniał Pan o alternatywach dla pomp ciepła, w zasadzie ich braku, ale w samym segmencie pomp ciepła też istnieją różnice między poszczególnymi jakby typami pomp ciepła. Zatem jeśli mógłby Pan powiedzieć w skrócie, jakie są główne rodzaje pomp ciepła?
Zwrócę uwagę na to, że przede wszystkim istnieją dwa główne rozwiązania, czyli pompy ciepła napędzane ciepłem i tutaj najczęściej jest to ciepło ze spalania gazu ziemnego. Być może kiedyś pojawi się możliwość napędzania wodorem, ale ta, ten kierunek no, moim zdaniem nie rozwinie się zbyt mocno, ewentualnie napędzane energią elektryczną. I właśnie ten kierunek jest wskazywany przez Komisję Europejską w głównej strategii integracji sektora energetycznego, kierunek stosowania pomp ciepła sprężarkowych, elektrycznych, i jak również przez Międzynarodową Agencję Energii w takim dokumencie takiej mapie drogowej Net Zero by twenty fifty, gdzie pokazuje się, że no ponad pięćdziesiąt procent ciepła w dwa tysiące czterdziestym piątym roku na świecie będzie pochodziło z pomp ciepła napędzanych elektrycznie, a głównym powodem jest właśnie ten kierunek dekarbonizacji, dekarbonizacji produkcji energii elektrycznej. Przy czym no wyraźnie pokazuje się, że należy pójść jednocześnie w termomodernizację budynków albo dużo wyższy standard budynku, bo to się po prostu opłaca, i właśnie elektryfikację ogrzewania za pomocą pomp ciepła. Także no, to jest, to jest tutaj kluczowe.
Właśnie wspomniał Pan o tych kluczowych elementach, między
To, to wrócę jeszcze tylko właśnie, wrócę jeszcze tylko do typu pomp ciepła z elektrycznych, bo, bo rozumiem, że Pana interesowały konkretne warianty, konkretne typy. No, konkretne typy to między innymi pompy ciepła w tej chwili najbardziej powszechne w sprzedaży w Europie, pompy ciepła typu powietrze-woda, które też świetnie dają sobie radę w warunkach klimatu chłodnego, w jakim jesteśmy, zresztą nie tylko my, bo również kraje północy Europy, kraje skandynawskie. Pompy ciepła gruntowe, bardziej efektywne niż pompy ciepła powietrze-woda, pompy ciepła woda-woda, czyli takie korzystające z wody w, w gruncie. Także tych, tych technologii jest sporo. No, wspomnę też o największym segmencie urządzeń, które są pompami ciepła, czyli powietrze, powietrze. No, w tej chwili, jeżeli chodzi o praktycznie każdy klimatyzator może pracować jako pompa ciepła powietrze, powietrze, czyli pobierając ciepło z zewnątrz, dostarczając do budynku, więc to też jest technologia, która się opiera o pompy ciepła. Zresztą jesteśmy bardzo mocno otoczeni pompami ciepła, dlatego że no, bardzo wiele suszarek w tej chwili już ma taką technologię. Praktycznie prawie każdy nowy samochód elektryczny ma też wbudowane rozwiązanie ogrzewania za pomocą pomp, pomp ciepła jako najbardziej efektywnego rozwiązania, więc z pompami ciepła myślę, że będziemy coraz częściej się spotykać.
faktycznie tych rodzajów tej technologii jest cała masa, ale załóżmy, że w takim klasycznym domu około sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych, rodzina dwa plus dwa. W takim domu jaka technologia znajdzie swoje zastosowanie?
W nowych budynkach jednorodzinnych zastosowanie pomp ciepła będzie typu powietrze-woda będzie troszkę częstsze niż pomp ciepła gruntowych, ale program Moje Ciepło ma troszkę mocniej wspierać pompy gruntowe jako rozwiązanie, zresztą, które myślę, że jest warte rozważenia z kilku powodów. Między innymi z tego powodu, że to dolne źródło, czyli pionowe gruntowe wymienniki ciepła, czy poziome gruntowe wymienniki ciepła, z których pobierane jest ciepło z gruntu, są to Elementy, które wytrzymują znacząco ponad pięćdziesiąt lat, jeżeli chodzi o kwestię trwałości. Można założyć, że jest to między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt lat trwałości. Druga zaleta to oczywiście wyższa efektywność, czyli niższe koszty, aczkolwiek w takim dobrze izolowanym budynku nie jest to znacząca różnica, no powiedzmy, że kilkaset złotych rocznie. No i trzecia rzecz, która jest istotna, to też bardzo efektywne chłodzenie, czyli chłodzenie za pomocą, tak, tak zwane chłodzenie pasywne, czyli za pomocą pomp, które przetłaczają glikol do wymienników i powodują, że to chłodzenie nie jest realizowane z udziałem pracy sprężarki, tylko za pomocą tak zwanego pasywnego rozwiązania, czyli działają pompy i odpowiednie elementy sterujące, które zapewniają podawanie na instalację na przykład ogrzewania płaszczyznowego chłodniejszą wodę, powodując chłodzenie. Dodam jeszcze jeden argument istotny, to jest to, że właściwie w takim urządzeniu praktycznie nigdy nie włącza się grzałka elektryczna, jest ona tylko rozwiązaniem awaryjnym, w związku z tym jest to też dodatkowa korzyść z punktu widzenia na przykład systemów energetycznych.
Właśnie. Powiedzmy, że decydujemy się właśnie na takie rozwiązanie i o czym w pierwszej kolejności należy pomyśleć przed montażem, przed instalacją pompy ciepła?
No, przede wszystkim o tym, czy to rozwiązanie ma, że tak powiem, sens zastosowania, bo nie w każdym przypadku, na przykład w budynkach modernizowanych, nie w każdym przypadku zastosowanie pompy ciepła przyniesie efekt, efekt taki, jak, jaki byśmy chcieli. Po pierwsze, temperatury pracy instalacji, mówię tu o instalacjach wody grzewczej, muszą być odpowiednio niskie. Do niedawna mówiło się o temperaturach projektowych poniżej pięćdziesięciu pięciu stopni. W tej chwili są technologie, które pozwalają pracować do sześćdziesięciu pięciu, ale im niższa temperatura tej instalacji, im niższa temperatura wody w grzejnikach czy, czy w instalacji ogrzewania podłogowego, tym wyższa efektywność. Stąd tutaj istotne jest to, żeby nastąpiła termomodernizacja, przynajmniej częściowa, która zapewni już odpowiednie temperatury pracy. Natomiast w nowych budynkach no, bardzo mocno wskazane jest, jest zastosowanie ogrzewań płaszczyznowych. No i cieszy mnie to, że właśnie program Moje Ciepło promuje rozwiązania niskotemperaturowe, gdzie temperatura projektowa instalacji na zasilaniu, czyli tej podawanej na instalację, jest nie wyższa niż trzydzieści pięć stopni. Także to jest, uważam, bardzo, bardzo korzystne pod tym względem rozwiązanie. Także to są takie rzeczy podstawowe. No i oczywiście kwestia analizy kosztów. I tutaj co do kwestii analizy kosztów, to szalejące ceny na, na rynku są, utrudniają dobrą analizę. Wydaje mi się, że <clears throat> największą opłacalność, szczególnie w nowych budynkach, będzie mieć połączenie pomp ciepła z fotowoltaiką i z rozwojem magazynów energii. Tutaj bardzo istotną rolę w przyszłości i to taki naprawdę niedługie, bo mówimy o kilku latach.
Będą mieć samochody elektryczne, które będą mieć możliwość ładowania dwukierunkowego, czyli nie tylko ładowania samego samochodu, ale też stabilizacji czy doładowywania sieci, czy też oddawania energii wtedy, kiedy nie pracują, a są podpięte do sieci. I to też będzie taki ważny element zmiany, ponieważ magazyny energii w ocenie wielu specjalistów na świecie to jest ten element, który przyspieszy z jednej strony integrację systemów, czyli zwiększy tempo elektryfikacji transportu, elektryfikacji ogrzewania, ale też zwiększy udziały O Z E produkowanej energii elektrycznej, bo ten kierunek jest kierunkiem podstawowym. W Polsce no, niestety widać taką tendencję trochę do wybierania sobie jak ze szwedzkiego stołu to, co jest dla nas wygodne w Polsce, jeżeli chodzi o politykę, a to powiedzmy porozumienia wodorowe, gdzie, gdzie w sposób nieracjonalny idzie się w kierunku promowania spalania wodoru, gdzie jest to najmniej efektywne wykorzystywanie i wiemy, że to nie jest wspierane w żadnej, w żadnych opracowaniach naukowych. Z drugiej strony nie widzi się tego kierunku elektryfikacji, który, który jest podstawowym kierunkiem rozwoju nie tylko Unii Europejskiej, nie tylko wspierany przez Komisję Europejską, Parlament Europejski, ale tak naprawdę we wszystkich krajach na świecie. Mówimy tutaj o, o kierunku elektryfikacji wspieranym przez Stany Zjednoczone, przez, przez Chiny, przez wszystkie właściwie potęgi, Wielką Brytanię. No, warto wspomnieć takie dwa kraje, które są obok siebie, czyli Wielką Brytanię i, i między innymi Irlandię, gdzie te dwa kraje bardzo mocno, intensywnie postawiły na rozwój pomp ciepła, ale też właśnie na zwiększenie znaczące produkcji energii elektrycznej z O Z E. I nie jest to takie działanie, które jest działaniem um, pionierskim, dlatego że tak naprawdę cała północ Europy, gdzie bardzo dobrze pracują pompy ciepła, już dawno postawiła na dekarbonizację produkcji energii elektrycznej i dekarbonizację ogrzewania i transportu. W związku z tym mówimy tu o krajach skandynawskich. To są po prostu megatrendy, które, które są w Polsce dosyć słabo zauważane i, i mam wrażenie, że tutaj jest sporo do zrobienia.
Jakie jeszcze alternatywy, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii, obecne są w budownictwie?
Skupiając się na temacie odnawialnych źródeł energii, ale w obszarze ciepła, to mówiliśmy o wodorze, zielonym wodorze, który moim zdaniem z punktu widzenia zasobów wodoru, przede wszystkim produkcji tego wodoru, będzie bardzo mocno ograniczony, głównie do tych zastosowań, gdzie elektryfikacja nie będzie możliwa, czyli do dalekiego transportu, do, do przemysłu, czy też do hutnictwa.
Natomiast inne to między innymi kolektory termiczne słoneczne, to rozwiązanie, które w Polsce jest znane od wielu lat, głównie pod kątem przygotowania ciepłej wody użytkowej w bardziej, powiedzmy, izolowanych budynkach, wykorzystania wspomagania ogrzewania, no, ale również kotły na biomasę, tutaj głównie chodzi o kotły na pelet, to są te rozwiązania, które, które są pewnymi alternatywami. Przy czym warto zwrócić uwagę na, na pewną ograniczoną pozycję biomasy w przyszłości, jeżeli chodzi o spalanie biomasy. Po pierwsze, polityka unijna wyraźnie mówi o tym, że spalanie biomasy w ramach zagospodarowania zasobów drzewa jest jak gdyby ostatnią drogą, zaraz to spróbuję rozwinąć, ostatnim zastosowaniem w ramach zasady kaskadowego wykorzystania biomasy, czy, czy wykorzystania w ogóle zasobów drzewnych. A powód jest dosyć prosty, dlatego że, że po pierwsze emisja chwilowa biomasy jest dwukrotnie wyższa, jeżeli chodzi o dwutlenek węgla, niż, niż w przypadku gazu ziemnego. Oczywiście w takiej dłuższej perspektywie, jeżeli weźmiemy pod uwagę pochłanianie lasów, ta emisja zostanie zrównoważona, ale mówimy tutaj o bardzo długiej perspektywie rzędu sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, czasami stu lat. W związku z tym jest to na tyle długa perspektywa, że ten kierunek w takiej, takiej perspektywie dwudziestoletniej po prostu jest kierunkiem, który nie będzie rozwijany. No i druga rzecz, która jest istotna, to kwestia dostępu do zasobów biomasy. Jeżeli mówimy o wykorzystywaniu na przykład peletu, no to, to pelet będzie miał bardzo dużą konkurencję w kontekście wykorzystania opakowań z papieru czy też z tektury. Myślę, że w tym kierunku będzie się rozwijać bardzo mocno, rozwijać, w tym kierunku będzie się przemysł tych odpadów drzewnych, właśnie w kierunku, który zostanie, który zastąpi de facto produkcję opakowań z tworzyw sztucznych i będzie tu bardzo duża konkurencja, to też spowoduje bardzo mocne zwiększenie cen w zakresie peletu w przyszłości. Jestem przekonany, że ta droga będzie tu bardzo mocno ograniczona. Um, oczywiście można też zadać pytanie, jak, jak dużym, jak duża jest możliwość elektryfikacji od strony dostępu produkcji energii elektrycznej, czy tej energii wystarczy. No więc tutaj jest to, moim zdaniem jest to jak najbardziej możliwe, pod warunkiem, że dany kraj, taki jak Polska, będzie mieć jasno pokazany kierunek, w którym nie będzie rozwijał wszystkiego po trochu, bo szkoda po prostu pieniędzy na inwestycje w każdym kierunku, tylko będzie szedł w kierunku takim, jak proponuje Komisja Europejska na podstawie no, dużej, dużej liczby analiz. No, ta, ta, ta strategia integracji sektorów energetycznych powstała na podstawie ośmiu analiz naprawdę czołowych, pokazujących, że to jest najlepsza droga dla rozwoju gospodarki i najlepsza droga dla dekarbonizacji. Co jest też ważne, to jest też bardzo opłacalny kierunek. Natomiast w mojej ocenie to, co się w tej chwili dzieje, czyli brak rzeczywistej polityki energetycznej, bo trudno przyjąć, że polityka energetyczna Polski dwa tysiące czterdziesty jest, jest tym rozwiązaniem, odpowiedzią na wyzwania, więc brak tej polityki no, może prowadzić do bardzo katastrofalnych skutków. Nie chciałbym tutaj straszyć, ale mogę sobie wyobrazić taką sytuację, że za parę lat ślad węglowy polskich produktów będzie na tyle duży, że będzie problem z eksportem tych produktów. Mogę sobie też wyobrazić, że ślad węglowy polskich produktów, czy też energii elektrycznej będzie też na tyle duży, że za parę lat będzie problem z inwestycjami w Polsce. I to niestety jest bardzo duże wyzwanie, o którym się trochę za mało mówi i, i, i zwracam na to silnie uwagę.
Informacje o bieżących dofinansowaniach i zmianach w prawie znajdą Państwo oczywiście na portalu Świat O Z E. Dziękuję Panie Prezesie za rozmowę. I ostatnie pytanie. Czy Pan ma pompę ciepła?
Tak, tak. Jestem użytkownikiem pompy ciepła od dwa tysiące ósmego roku. Jest to pompa ciepła gruntowa. Mój budynek jest stosunkowo duży i, i tutaj um, decyzja była dosyć prosta, bo przeanalizowałem koszty związane z podłączeniem gazu, z instalacją gazową, z przyłączem gazowym, z dodatkowymi kosztami związanymi z przewodami spalinowymi. I z analizy wyszło, że różnica w kosztach była na poziomie kilkunastu tysięcy złotych i w ciągu de facto siedmiu lat ten okres, nastąpił okres zwrotu pompy ciepła, także jest to rozwiązanie, które, które mam długo.
Dziękuję Panie Prezesie. No i cóż, Państwu również życzymy trafnego wyboru. Jeśli będzie to pompa ciepła, więcej informacji znajdą Państwo zarówno na portalu Świat O Z E, jak i Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii Pomp Ciepła. Dziękuję.
Bardzo dziękuję Panie Bartoszu, bardzo dziękuję Państwu.